Hej, witam Was we Vlogmasie 8. Nie mam tyle palców, <laughs> ale tak, dzisiaj jest już 8 grudnia. Ja sobie tutaj usiądę na łóżeczku i Wam opowiem. Umówiłam się dzisiaj z Alicją, o czym w ogóle zapomniałam, więc szybko zawiozłam właśnie Rocha do mojej babci na chwilę. Później moja mama go odbierze i ja się ogarniam właśnie i jadę do Gdańska z Alą. Myślę, że wezmę sobie laptopa, żeby montować film, bo mam film do montażu, tak jak Wam mówiłam, będę miała dla Was dodatkowy materiał w przyszłym tygodniu, taką niespodziankę. Idę się ogarniać. Muszę się ubrać, chciałabym się trochę pomalować, bo właśnie wczoraj, przedwczoraj tak chodziłam w spiętych włosach. Dzisiaj sobie je rano umyłam i chciałabym zrobić jakiś taki szybki makijaż. Widzę, że mam pory pod oczami straszne, ale no chciałabym się trochę ogarnąć, bo nie ukrywam, że brakuje mi takiego bycia ładną <laughs> przez ostatnie 2 dni właśnie, nie, 4 dni, przez ostatnie, no przez ten cały weekend czułam się po prostu taka ledwo żywa, więc chciałabym wrócić do właśnie takich pełnych obrotów. Wczoraj właśnie posprzątałam, nagrałam Wam tą końcówkę vlogmasa, a i dzisiaj chciałabym wrócić do takiego produktywnego właśnie życia i lecieć z tymi vlogmasami na bieżąco. Chciałabym, żeby były ciekawsze niż przez te właśnie, przez ten weekend. Jutro będzie się też dużo działo, ale dzisiaj idę się pomalować i może zapytam Was na Instagramie, co mam sobie zrobić na śniadanie.
Roch lekko zdewastował to opakowanie, ale no na szczęście ten stick mam jeszcze jeden nowy, więc po prostu wymienię na nowe, ale jakbyście się zastanawiali, dlaczego pomadki Banana Beauty nie są w tych papierowych opakowankach, to po prostu jak robiliśmy kalendarz, to Roch mi pomagał i wszystkie powyjmował, jak nie patrzyłam. I dlatego one są po prostu bez papierków, ale wszystkie są nowiutkie. Ja mam identyczne kolory, ale zamówiłam jakby drugie sztuki tych, które ja najbardziej lubię.
Okej, ja się zabieram za ogarnianie mojej twarzy, a na Instagramie Was zapytałam, czy mam zrobić sobie bowla, czy zwykłego po prostu shake'a, bo chciałam Wam dzisiaj właśnie wrzucić story z Natural Mojo i może mi pomożecie wybrać, co mam na nim zrobić. Generalnie nie będę robić pewnie takiego jakiegoś bardzo mocnego makijażu. Generalnie to moje ulubione słowo. Mam wszystkie kosmetyki od kilku dni w kartonie, dlatego że chcę je sobie powkładać do tej mojej toaletki, którą składaliśmy, ale nie mam czasu tego zrobić, więc może jutro mi się uda. Zobaczę, bo jutro właśnie mam taki
Wolniejszy dzień. Roch dzisiaj nie był znowu w żłobku, ponieważ no nadal ma troszkę katarek, ale już i tak jest lepiej, więc mam nadzieję, że może jutro pójdzie i będę mogła właśnie te kosmetyki włożyć do toaletki, ale tak poza tym, no to jutro jest środa, więc jutro Rożka odbiera moja babcia z przedszkola i Rożek później właśnie do babci jedzie. Natomiast ja też mam plany, których Wam jeszcze nie chcę zdradzać. I no też nie będzie mnie w domu przez jakąś część dnia. Dobra, nakładam korektor. Zapomniałam nałożyć stick do konturowania. No to w takim razie polecimy z bronzerem Hoola. Ja go nakładam takim bardzo dużym pędzlem. Jest bronzer. Myślę, że od razu widać, że ta twarz jest smuklejsza. Teraz oczywiście polecimy z tym stickiem, który był dzisiaj w kalendarzu. Mój jest już taki trochę, jak widzicie, zmęczony życiem, ale go jest bardzo dużo, więc jeszcze spokojnie myślę, że mi na długo starczy, bo ja naprawdę już go trochę używam, a jeszcze mi dużo zostało. Ja też nie używam jakichś ogromnych ilości, ale ten stick też jest fajny, na przykład jak macie ładną cerę, to możecie nałożyć tylko ten stick. I to też bardzo fajnie wygląda, ale ja nakładam go już na przypudrowaną buzię i nic mi się tutaj nigdy nie zważyło. Nakładam w miejscu rozświetlacza i różu. Możecie podziwiać. Cieszę się, że właśnie mogę Wam pokazać ten stick. Tym bardziej, że był dzisiaj w kalendarzu. Jak możecie zobaczyć, tutaj już jest taka całkiem ładna tafla. Ale ja jeszcze użyję sobie cienia z Mio, żeby ten efekt wzmocnić. I dzisiaj polecę sobie z Wedding Dress. I tutaj tylko na sam szczyt kości. I ten cień jest chłodniejszy dużo niż ten rozświetlacz. Ja wiecie, ja nie jestem jakąś make-up artist, ale mi się podoba to, jak to właśnie ładnie w siebie przechodzi i jaki daje taki niecodzienny efekt. Ala do mnie napisała, odpiszę jej, o której mam autobus i zaraz Wam dokończę. Ala mi napisała, że zaraz wychodzi, więc ja jej napisałam, że pojadę Uberem, bo autobus mam dopiero za prawie godzinę. I tak, skończyliśmy już się zachwycać tym cieniem. Nałożę sobie również w kąciki ten sam cień z paletki, czyli ten.
Ostatnio używam tuszu z Banana Beauty naprzemiennie z tuszem z Gosha, bo mój ulubiony tusz z Benefitu się skończył, a właśnie dostałam te produkty, więc sobie ich używam. No i tusz z Banana Beauty moim zdaniem jest taki naprawdę efekt wow daje. Dobra. Nałożyłam tylko jedną warstwę, bo ten tusz daje naprawdę niezły efekt przy jednej warstwie. No, moim zdaniem jest to bardzo mocny efekt i ja taki lubię. To są moje trzecie brwi pomadą. Jeszcze ich nie wyczesałam oczywiście, dopiero je jakby narysowałam kształt, ale pierwszy raz nie wyglądam jak Kryna, moim zdaniem. Jak to się mówi? Coś tam czyni mistrza. Ala zadzwoniła i mi przypomniała, praktyka czyni mistrza. I ja właśnie tym mistrzem będę, jak będę tak dalej brwi malować. Może kiedyś? Dobra, ja się ubieram i... Włosy są świetne, ale no niestety nie mam już czasu, muszę zamówić Ubera i lecieć, bo Ala powiedziała, że będzie za 20 minut, więc tak czy siak pewnie będzie musiała na mnie poczekać. Nie wiem, co z tymi włosami zrobić. Za 10 minut mam Ubera. Zjadłam śniadanko. Dzisiaj zrobimy sobie właśnie takie ankiety na Instagramie, myślę, bo w sumie jakoś tak pamiętam, że kiedyś coś takiego chciałam zrobić, ale w końcu nie wyszło, więc dzisiaj będzie Instagram decyduje o moim vlogmasie. Mega się jaram tą choinką, bardzo mi się podoba, jak ona wygląda i jestem taka szczęśliwa, że mam choinkę, czuję, wiecie, czuję się taką dobrą panią domu z tą choinką. Dobra, wkładam shaker do zmywary i ubieram kurtkę, bo zaraz będzie mój Uber i widzimy się w Gdańsku. Nie mogę się doczekać, aż właśnie się spotkam z Alą, bo dawno się nie widziałyśmy i zrobię świąteczne zakupki. Jak zawsze ledwo zdążyłam, zaraz muszę ubrać maseczkę, wzięłam torebkę dzisiaj ze złotym łańcuszkiem i wzięłam też złoty łańcuszek, który dostałam od moich obserwatorek. Dzień dobry, jestem już pod forum. Szukam Ali wzrokiem. Przyjechałam Uberem, a i tak byłam później niż Ala. Więc no, o dobra, idzie. Idzie? Idzie.
Ta kurtka jest obrzydliwa, ble i w ogóle krótka, nery odkryte, rękawy za krótkie. Kurtka ma być na zimę czy na lato?
Na zimę.
No to chyba nie, kochana.
Boże, jesteś jak moja mama.
Krótka.
Dałam wam ankietę na Instagramie, czy kupić tą kurtkę, czy nie.
Nie.
Nie. Nie kupuj tej kurtki. Jest straszna, naprawdę. Ale mi się włosy na
Dobra, przymierzę sweterek. Ja nie wiem, czy wybrać niebieskie, czy różowe.
Ja bym na twoim miejscu chyba wzięła różowe i będziemy wtedy tak fajnie wyglądać, bo tak... Nie wiem, mi się bardziej podoba, że w różowym.
Ale mają krótkie rękawy.
No, ale mówiłam, że jestem ciekawa, czy nam zdejmą prawa autorskie za muzykę z przymierzalni. Haha, jedzenie!
<laughs> Chciałam nagrać środek tej torby.
Drwale! Nie. Teraz już nie. Teraz już się...
Żeby dostać kartkę od Ali, trzeba wpisać wykrzyknik.
Nie zdradzę tajemnicy!
Daj dżownicę, nie wszyscy mają dżownicę.
Ale to właśnie chodzi o to, żeby każdy mógł się zgłosić.
Dobra, żartuję.
Albo dam jakiś taki fajny tekst.
To by było śmieszne, jakbyś dała emotkę, którą nie wszyscy mają.
No chyba by mnie zabili. Już i tak się wkurzają, że rozdanie jest na Instagramie, a nie na YouTubie i coś tam.
Ale ładnie wyglądasz. Dobra, nigdy wszystkim nie dogodzisz. Jak jest dla wspierających, to jest źle, jak jest dla wszystkich, to... No, sama powiedziałaś, że tam jakieś randomowe osoby wpisują. Dlatego zrobiłam dla wspierających. A jak tam twoi wspierający w tym miesiącu?
Ja chyba...
Umarli.
Nie, no mam z 10 osób albo coś takiego, tyle ile zawsze. Oni nie odchodzą, oni są cały czas.
<laughs> Mimo że nic im nie wrzucasz.
Wrzucam.
Tak?
I szykuję dla nich kolejny film. I jeszcze im wrzuciłam posta, żeby zadawali pytania, ale jeszcze nie zadali żadnych, muszę im przypomnieć o tym, bo zapomniałam im o tym powiedzieć. Bo wrzuciłam im posta, ale o tym im nie powiedziałam. I zawsze tak jest, że jak dla wspierających wrzucam jakiegoś posta, to jak im nie powiem, to oni tam nic nie robią z tym postem.
Ej, ale ładne, ładne jest to tło z lampkami i ten kubek z maka. Właśnie sprawdziłam ankietę na Instagramie i jest dokładnie nie tak, jak nagrałam. Znaczy, jak kupiłam. Co ja w ogóle gadam? Ala poszła do toalety i mam wrażenie, że czekam tu już z godzinę. I się zastanawiam, czy ona po prostu nie wyszła i mnie nie ominęła. Już myślałam, że się nie doczekam.
A, sorry.
Właśnie się rozstałam z Alą, Ala poszła na autobus, a ja czekam na Bolta i wracam do domku. W domu wam pokażę, co w końcu kupiłam.
Zrobimy pytanko dnia, bo widziałam, że kilka się pojawiło. I myślę, że będę się żegnać. Zobaczę jeszcze, ile mam materiału. A no i Roszek musi oczywiście wylosować kogoś dzisiaj. Hej, hej, powiem wam, że montuję właśnie vlogmasa, w sensie kończę montaż już, przynajmniej tego, co mam. Co do tego Bolta, o którym mówię, to pan, który miał przyjechać, czekałam na niego z 20 minut, ponieważ krążył wokół forum. I w momencie, kiedy mój telefon miał 2%, stwierdziłam, że kurczę, no on chyba nigdy nie przyjedzie, bo on odjechał w ogóle gdzieś w inną stronę Gdańska, a minął mnie i nie wiedziałam zupełnie, o co chodzi, więc anulowałam tego Bolta. Bolt mi pobrał dwukrotnie pieniądze z konta i zamówiłam Ubera, który był dwie dychy droższy, czyli w sumie dwukrotnie droższy. No ale stwierdziłam, że jak mam 1% baterii, no to już nie jestem w stanie wrócić i tak w inny sposób. Na szczęście pan z Ubera był mega milutki, jechałam w ogóle bardzo wygodnym autkiem i usiadłam sobie z przodu i rozmawiałam z panem całą drogę. Był naprawdę w porządku, taki starszy pan i właśnie mówiłam, że zaczynam jazdy niedługo i właśnie, że robię prawko. Więc naprawdę był bardzo miły. Mówiłam mu, że prowadzę media społecznościowe, bo się pytał, gdzie pracuję, więc <laughs> jeśli ogląda, to pozdrawiam. Znaczy na pewno nie ogląda, ale był bardzo milutki, więc jakby kiedyś trafił tutaj na koniec internetu, to pozdrawiam serdecznie. Zaraz Roszek wylosuje jedną osobę, która wygrała dzisiejszy prezent, ale dopiero teraz zauważyłam, że nie pokazałam nagrody, znaczy pokazałam tą nagrodę, ale nagrałam film poklatkowy zamiast zwykły, więc no nie, nic tam nie widać, nie ma dźwięku, więc pokażę Wam teraz właśnie, jaka jest dzisiejsza nagroda. Mówiłam już wcześniej o tym właśnie, że jest ten stick do konturowania, no ale reszty nie widzieliście, więc już Wam pokazuję i Roch losuje. Więc dzisiejsza ósemeczka to maseczka z Selfie Project, tusz do rzęs i właśnie ten stick do konturowania, który ja również mam. On jest w kolorze peach, peach pink czy coś takiego. I właśnie to jest taki złoto-różowy stick do makijażu. Ja naprawdę go uwielbiam, tak jak wiecie. I teraz przerwę Rochowi oglądanie Peppy, bo przeważnie jest tak właśnie, że on ma czas na baję w momencie, kiedy ja montuję, żeby wiecie, jak najszybciej Wam wrzucić tego vloga. I teraz mu wyłączę, zrobimy losowanko i zaraz wrzucam vloga. I myślę, że dam Wam znać na Instagramie właśnie i zrobimy sobie premierę, bo dawno nie było. Bierzesz jedną osobę? Dziękuję bardzo. Dzisiaj wygrywa Zuzanna. Okej, póki Roch jeszcze jest zajęty tabletem i właśnie leci Peppa, to szybko odpowiem jeszcze na pytanka dnia. Jeszcze komentarzy nie przeglądałam, więc myślę, że na spontanie polecimy od najnowszych. I pierwszy, który mi się rzuca w oczy, to czy update'uję listę wspierających na karteczkach. Tak, powiem Wam nawet, że jak był jeszcze Igi, to Roch z Igim Wysypali wszystkie karteczki i ja je odkurzyłam część z nich, więc ostatecznie wszystkie po prostu wyrzuciłam i od nowa wydrukowałam wszystkich wspierających, więc ona jest aktualna. Jeśli dzisiaj ktoś doszedł, no to będę to uaktualniać i widzę, że tutaj nawet jest odpowiedź, że mówiłam na filmie, że codziennie o północy to robię. Generalnie przeważnie robię to rano, więc tak przeważnie do 8, 9 co najmniej macie czas, żeby zostać wspierającymi. Rok jadł pierniki, <laughs> więc wygląda, jakby coś wybuchło w buzi. Zobaczymy, czy jeszcze jest jakieś pytanko. Pytanko, pytanko, pytanko. Tak, to jest dzisiejsza nagroda. Ha, ha, ha. Trzymaj tusz. Dobra, widzę, że Roch mi już nie da tutaj nagrać więcej pytań, ale chyba też większej ilości pytań nie widziałam pod tym nowym filmem. Jeśli chcecie się znaleźć w pytaniu dnia jutrzejszym, to koniecznie zadawajcie pytanka, a my już na dzisiaj kończymy. Ten film myślę, że jest wystarczająco i tak długi, więc dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że robiłam te ankiety na Instagramie dzisiaj, ale widziałam teraz, że i tak zagłosowaliście inaczej, ponieważ zrobiłam ankietę, czy kupić tą kurtkę i zagłosowaliście, że tak, a ja jej ostatecznie nie kupiłam, bo Ala powiedziała, że nie, że nie wyglądam w niej dobrze i w ogóle, że nie. A co do sweterka, to Ala powiedziała, żebym kupiła różowy, a wy zagłosowaliście na niebieski, <laughs> więc ja kupiłam różowy, ale zastanawiam się, czy sobie nie zamówić ze strony Bershki niebieskiego albo jeszcze tego beżowego, bo beżowy też mi się w sumie podobał, tylko że Ala powiedziała, że jestem taka zlana po prostu cała w jednym kolorze i rzeczywiście też mi się tak wydawało. Ale błękitny mi się podobał, więc może potajemnie, nie mówiąc Ali, go sobie zamówię, bo Ala ma niebieski, może dlatego nie chciała, żebym sobie też kupiła niebieski, ale zrobię to i po prostu jej nie powiem. Nie mówcie Ali. Ostatnią ankietę właśnie wrzuciłam. Ankieta brzmi, czy vlog ma pojawić się dzisiaj o 20 i czy robimy premierę. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. No i zgodnie z tą odpowiedzią właśnie zobaczymy się dzisiaj. A ja się z Wami już żegnam i widzimy się również jutro w nowym vlogmasie. Buziaki, cześć!